Czy nie masz czasami dość i rzucić to wszystko i wyjechać w Bieszczady? Mówię o wierze, o relacji z Panem Bogiem. Że widzisz, że tak to ciężko idzie, jak na ugorze, jakaś potworna męka. W ogóle to jest niekarmiące, niedobre, nie daje ci to żadnych użytecznych, dobrych rzeczy w twoim życiu. Mówi ktoś o owocach, że mają być dobre owoce, a w twoim życiu jest suchota, lenistwo, nic się nie dzieje. To może być kryzys albo regres. O tym między innymi rozmawiałem z ojcem Wojciechem Jędrzejewskim. Zachęcam do obejrzenia całej rozmowy, natomiast teraz zaprezentuję wam krótki bardzo fragment, jeden z moich najbardziej ulubionych z tego naszego czasu wspólnego z ojcem Wojciechem. Człowiek na przykład rodzi się w tym kraju, w którym wiadomo, jakie jest kulturowo umocowane, myślę, że coraz słabiej, ale jednak kwestia wzięcia chrztu, komunii świętej, bierzmowania jeszcze. I potem wchodzimy w dorosłość, spotykamy nowe wyzwania, nowych ludzi, poszerzają się nam horyzonty i wtedy często osoba, która wchodzi w taką dorosłość, widzi w duchowości no właśnie takie, jeszcze jak coś nie idzie w tej duchowości, czyli no jest ten kryzys, o którym mówisz, czyli po prostu na przykład ta modlitwa, która była zakorzeniona gdzieś tam od dziecka, już wydaje się jakąś wyliczanką dziecinną, gdzie chodzenie do kościoła wydaje się smutnym obowiązkiem z młodości, który spełniało się dla rodziców.
Mhm. Mhm.
No wydaje się, że po co mam, nawet jeszcze przez jakiś czas próbuję, próbuję się modlić tymi samymi słowami, próbuję chodzić do kościoła, ale to nic nie, w cudzysłowie nie daje, nie daje jakiegoś, jakiejś pełni, jakiejś bliskości z Bogiem. I wówczas, czy nie jest najbardziej powszechnym wyborem, a daję sobie z tym spokój, żyję inaczej, po co tymi różnymi, no właśnie, zakazami, obwarowaniami, obowiązkami zaprzątać sobie głowę.
Mhm. Mhm. Mi się wydaje, że są dwa takie modele, jeśli chodzi o to rozstanie się i odpuszczenie sobie rzeczy duchowych.
Mhm.
Pierwszy to jest taki, że nigdy nie, nie nastąpi żaden rozwój w tym, co przyjęte. Nie? Pewne obrazy Boga, pewne myśli, przekonania, praktyki, one były częścią, takie, taką niekwestionowaną częścią życia. I człowiek sobie nie stawiał pytań właściwie, po, po co to robię, bo to było takie oczywiste, a im, im, im bardziej kultura jakby to wspierała, taka zewnętrzna, zgadzam się, że tego, to, to coraz, coraz mniej to jest umocowane, no to tym bardziej człowiek sobie o to, tych pytań nie musiał stawiać, nie?
I w pewnym momencie nagle, no nie wiem, ktoś, ktoś to zakwestionuje, ktoś to wyśmieje, albo wydarzy się jakaś trudna rzecz i się okazuje, że ta, ten, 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 ta sukieneczka pierwszokomunijna, czy ten właśnie garniturek pierwszokomunijny, on jest po prostu żałośnie za mały. Znaczy po prostu ni, jakby, no, nic z tym nie jesteś w stanie ani wyruszyć na duchową walkę w tym, w tym właśnie mundurku, garniturku, ani stać się oblubienicą w jakimś miłosnym takim porywie, bo ta sukieneczka, no, to, to nie jest suknia ślubna.
W mundurze.
Jakkolwiek nawet by takie skojarzenia budziła, no to, nie, to jest dla, dla dziecka, a nie dla, dla dorosłej kobiety. Więc właśnie nigdy nie dojrzała ta religijność dziecięca i w związku z tym nagle przy pewnym jakimś trudności, kryzysie, który się dzieje, mówisz właściwie to po co ja to wszystko robię, nie? Przecież to, to nie działa. Albo ośmieszam się. No faktycznie, no on ma rację, jak tak mówi, nie? Czasami jakieś najdrobniejsze, nawet krytyczne uwagi, takie do, teologiczno-doktrynalne, nie? Ktoś powie, widzisz, modliłeś się i nic z tego nie wyszło. Nie? To może jednak Pan Bóg cię nie słucha. I ludzie, i to jest, to jest w ogóle dramat, nie? Że gość, który na przykład nie, pisze doktorat z jakiejś poważnej dziedziny, takiej świeckiej, nagle gotów jest przy takiej krytyce powiedzieć, no faktycznie, kurde, nie wysłuchał mnie, to może go nie ma, nie? I to jest w ogóle, no to jest niezła jazda, nie? Po prostu, że, że nagle jest taki rozjazd pomiędzy kompetencjami zawodowymi, pomiędzy różnymi pasjami intelektualnymi, które ludzie mają, czasami bardzo zaawansowanymi, a tematem właśnie religii, wiedzy o Bogu, wyobrażenia w ogóle, o co tu w tym wszystkim chodzi, jak to, jak to działa, jak to jest. Nie? Więc ludzie porzucają ten świat w takim poczuciu, że zbyt późno to robią i z pewnym zawstydzeniem. A zwłaszcza jeśli jeszcze ktoś by na przykład właśnie od nich czegoś oczekiwał, czy, czy, czy apelował o to, żeby coś robili, czy czegoś nie robili. Jeśli to jest tak bardzo kruche, nie? Cały ten światopogląd, jeśli on jest tak, tak, tak wiotki, no to on nie może być oparciem, nie? Dla jakichś poważnych decyzji, które, które człowiek dorosły miałby podejmować. Nie? Więc to jest ten pierwszy model, że nigdy nie dojrzała tam właśnie ani modlitwa, ani wiara.
Natomiast drugi model jest taki, że człowiek bardzo się angażuje. Nie? Naprawdę się bardzo angażuje właśnie w wiarę, w modlitwę. I mimo tego zaangażowania przychodzi taka, taka chwila, kiedy wydaje mi się, że to wszystko na nic. Nie? Że, że po jakimś okresie takiego poczucia, że nastąpił progres właśnie, nie? Że więcej rozumiem, bardziej kocham, bardziej ogarniam, mniej ulegam różnym swoim wadom, słabościom i tak dalej. Więc po takim właśnie okresie euforii nawet czasami, nie? Że, że tak, tak wiele się stało, nie? Że te obietnice, które odkryłem wewnątrz właśnie wiary, wewnątrz religii, no bo to w ogóle jest istotą wiary, obietnice, nie, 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 nie wezwania, nie, nie apele moralne, tylko przede wszystkim obietnice są w, są w sercu. Obietnica świętości, obietnica odrodzenia, obietnica życia wiecznego, obietnica więzi z Bogiem. Więc wydają się spełniać te obietnice, ale nagle masz takie poczucie, jakbyś się cofnął o te kilka czy kilkanaście lat i czujesz się jak zupełnie początkujący. I to jest jeden z największych kryzysów, nie? Bo, a który zarazem może stać się początkiem, naprawdę bardzo nowym początkiem.
Całość rozmowy jest w opisie pod filmem i w przypiętym komentarzu.